Lewica, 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 lewica.
To jest nowa lwica lewicy, czyli Wojciech Olejniczak i no jakby kolega po kądzieli troszeczkę, ale jednak z jednej stajni Kazimierz Marcinkiewicz widziany w miniony weekend w Utopiu.
No dobrze, czas na telefony do naszych bohaterów. Zacznijmy od Kazimierza.
Od Kaza.
Dobrze, ja zacznę.
Pamiętaj, że jestem Roderick.
Dobrze, z panem Roderickiem.
Ty będziesz Oli. Ta, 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 ta.
Tylko nie mów takim miękkim głosem, bo to jest...
Tak? Mam... Oj, za granicą jest chyba.
Tak, o, Londyn, to dobrze, to dobrze. Londyn jest do przodu, nie?
Halo, tu Londyn. Mhm.
To do tyłu.
Zawsze do tyłu.
Cześć, Kazimierz Marcinkiewicz. Jeśli nie odbieram, nagraj wiadomość, na pewno oddzwonię. Pozdrawiam.
Po usłyszeniu sygnału nagraj wiadomość.
Ja zacznę. Proszę, ty zaczynaj.
Aby zakończyć, wybierz krzyżyk lub odłóż słuchawkę.
Proszę.
Dzień dobry panu, panie premierze. Magazyn Biały Gejzer, Warszawa się kłania. Ja połączę z redaktorem naczelnym, z panem Oliwierem. Tylko Oli, mów szybko, bo to jest sekretarka.
Halo, dzień dobry, Oliwier Misiura z tej strony. My nie chcielibyśmy zajmować zbyt wiele czasu, natomiast pańskie poparcie dla naszego środowiska było takim przyjemnym zaskoczeniem dla nas, wie pan, i tak wzruszającym, że chcielibyśmy się zgłosić po takie oficjalne wsparcie wszystkich naszych akcji.
Mów też o sesji, że...
My prowadzimy w tej chwili taką akcję Leczyć Odbyt Inaczej z szczeliną proktologiczną, którą reprezentuje doktor
Chodzi o refinansowanie leczenia szczeliny odbytu, bo w tej chwili zwracają do 6 do 15%, a jak ostatnio Oliemu pękło, to mu dopiero 2% zrefundowali i ma ranę.
To jest, proszę pana, w tej chwili bardzo palący problem i 6% polskich gejów umiera, proszę pana, w związku z nieadekwatnym leczeniem, które odbywa się w
Powiedz, jak było. I te duszne zaparcia, panie premierze, to po prostu i świąd odbytu, to są wszystko choroby zawodowe.
warunkach absolutnie uwłaczających również nam, gejom. Dlatego chcieliśmy powiedzieć, że z tego miejsca dziękujemy bardzo za oficjalne poparcie i
I dostanie pan do naszej restauracji Krypta Odbytowa, która jest pod Wawelem, wejściówkę.
jest. I jeszcze raz dziękujemy. Jak Roderick 3, 4.
No, bardzo!
Dziękujemy. No dobrze, to jednego mamy z głowy w takim razie.
Po prostu Kraków wita, restauracja Krypta Odbytowa.
No.